Nazywam się Olga Pańczyk, mieszkam w Warszawie, mam czwórkę dzieci. Najstarszy jest Antek, ma dwanaście lat. Kolejna jest Emilia, która ma lat dziesięć. Felicja jest prawie ośmiolatką i najmłodsza Jaśmina ma cztery lata. Wiedząc, że trwają różnego rodzaju badania, stwierdziliśmy, że zdecydujemy się na przeprowadzenie badań prenatalnych. Została przeprowadzona biopsja kosmówki i po dwóch tygodniach mieliśmy wynik. Kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że Jaśmina jest chora, zaczęliśmy szukać dla niej opcji leczenia. Obstawialiśmy wszystkie możliwe wtedy dostępne opcje terapeutyczne, czy to już dostępne w Europie, czy opcje badań klinicznych. Na chwilę przed urodzeniem Jaśminy okazało się, że w sumie najszybszą opcją, którą można wykorzystać dla Jaśminy, będzie udział w badaniu klinicznym terapii genowej w, w, w Nowym Jorku.
Przypomina mi się zdjęcie dziewczynki w łososiowej sukience. W jednym z artykułów jakiś poświęconym S M A i pierwszemu magicznemu lekowi tak naprawdę. Wtedy jeszcze chyba nawet Felicji nie było w planach, albo nie, może już była, nie pamiętam dokładnie. To było tak, że na tym zdjęciu była dziewczynka z kręconymi włosami, stała sama, wyglądała, jakby szła. I w tym artykule było tak dosyć enigmatycznie napisane, że jest po leczeniu terapią genową. To było dla mnie coś niesamowitego, popatrzeć na to zdjęcie tego uśmiechniętego dziecka, które było wyprostowane, stało samo. To samo to było czymś naprawdę niewyobrażalnym. Nie ukrywam, że wyobraźnia zadziałała w momencie, powrócił, powrócił ten, ten obraz tego dziecka w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że Jaśmina jest chora, że jest taka szansa. Co prawda jeszcze nie wiedzieliśmy, gdzie tak naprawdę, co i jak, kiedy. I tutaj bym chciał podziękować pewnemu człowiekowi ze stanu Alabama, ma na imię Brandon. jedenaście minut korespondencji z nim na Facebooku zmieniło życie nasze i naszej córki. Przysłał mi listę szpitali, które prowadzą nabór w ramach badań klinicznych i dosłał jeszcze jedną wiadomość. Zrób to. Teraz. Napisz do nich wszystkich.
W szpitalu czekali tylko, aż się Jaśmina urodzi.
Jaśmina się urodziła. Wszystko robiliśmy z maksymalnym możliwym wyprzedzeniem.
Co się dało załatwić, załatwialiśmy wcześniej.
Tak więc byliśmy gotowi.
Jaśmina została włączona do badań klinicznych terapii genowej w Nowym Jorku. Miała całe szesnaście dni, jak wylecieliśmy do, do, do Stanów, siedemnaście dni, jak pojawiliśmy się w szpitalu. Podanie terapii genowej odbyło się za pomocą wlewu. Wlew dożylny, sama infuzja trwała około pół godziny.
Zanim usiadła, to zobaczyłem ją, jak miała trzy miesiące. Po raz pierwszy od podania leku. Kiedy wziąłem na ręce ją, wyprostowała się w taki sposób i zareagowała w taki sposób, jakby naprawdę nie była chora. Takie miałem odczucie. Czułem, że jest mocna, silna.
Trzymała się formy.
Po prostu trzymała się najzwyczajniej w świecie.
<laughs> Trzymała się.
To jak sama usiadła, jak sama stanęła, to człowiek, ciężko to nazwać, ubrać słowami. To bardzo osobiste. Nie ukrywam, że też pojawiły się łzy, ale łzy szczęścia, radości, ulgi.
Na pierwszej rozmowie z, z lekarzami zadano nam pytanie, jakie mamy oczekiwania. Mając doświadczenie z, z Antkiem, liczyliśmy, marzyliśmy o tym, żeby Jaśmina sama była w stanie jeść, sama oddychać i ewentualnie, żeby po prostu ogarniała wózek aktywny. Nie spodziewaliśmy się, że wróci ze Stanów na własnych nogach.
Dopiero ten dzień, kiedy ona wychodzi z ostatniego, z ostatniej kontroli tak naprawdę i idzie sama przez ten korytarz, poobklejana plastrami, dokładnie.
Poobklejana plastrami. Po pobraniu krwi.
To naprawdę jest jakby takie świadectwo, ostateczne świadectwo tego, że, na, że było warto, że też warto mieć nadzieję przede wszystkim.
Żeby było warto. My tylko mieliśmy zapewnienie jednego profesora, który zajmował się, zajmuje się cały czas zresztą leczeniem S M A, że będzie dobrze.
Tak.
Że będzie dobrze, tylko że no dla nas to dobrze to było, tak jak powiedziałam wcześniej, tak, że, że, to je, że, że będzie sama oddychać, sama jeść i, i, i będzie w stanie sama poruszać się na, na wózku.
Dokładnie. Profesor miłości do dzieci swoich pacjentów jako, jako takich powiedział, triatlonistką nie będzie, ale da radę.
Żeby się jeszcze nie zdziwił. <laughs> I albo wypłyniemy, albo nie. Na szczęście wypłynęliśmy.
Jaśmina jest bardzo aktywnym dzieckiem.
Chodzi do przedszkola, tak jak zdrowe dziecko.
Tak. Bardzo lubi rysować. Ostatnio zaprzyjaźniła się z hulajnogą. Uczy się cały czas tej hulajnogi.
Nie poddaje się.
Nie poddaje się. Największą radość jej sprawia różowy kask.
Lubi się wspinać, lubi piasek, grzebać w piachu na placu zabaw, huśtawki. Jak zdrowe dziecko. Jaśmina od tego roku jest już pełnoprawnym przedszkolakiem. Po siódmej wychodzi do przedszkola i mąż ją odbiera o godzinie szesnastej z, z minutami. Czyli spędza praktycznie cały dzień, tak jak zdrowe dziecko, W przedszkolu. Bardzo lubi swoje przedszkole, kocha swoje panie, kolegów, koleżanki, jest zadowolonym z życia słoneczkiem.
Jaśmina ma kontrolę raz w roku. Jeżeli chodzi o pozostałe wizyty u lekarza, to tak naprawdę jak zdrowe dziecko, w zależności od sytuacji, czy się przeziębi.
Jaśmina rozwija się jak zdrowe dziecko, albo prawie jak zdrowe dziecko. No jest troszeczkę słabsza, ale, ale jakby to jej nie przeszkadza w normalnym e, funkcjonowaniu.
Tak.
E, to, jak się nią opiekujemy, niczym nie odbiega od tego, jak opiekowaliśmy się starszymi córkami, kiedy one były w wieku, w którym teraz jest Jaśmina. W życiu codziennym no, czasami zapominamy o tym, że ma S M A i potrafimy się zdenerwować, że za szybko biega, albo za szybko gdzieś włazi, albo za szybko się wspina, <laughs> albo za, za głośno krzyczy. Natomiast przychodzi taka refleksja, że powinniśmy się jednak z tego cieszyć, że ona potrafi to zrobić i potrafi rozrabiać. Ja nie ukrywam, że cieszyłam się, jak pierwszy raz idąc przewróciła się i nabiła sobie siniaka. Wiem, że to może jest głupie, ale tego nie doświadczyłam, będąc, mając Antka i będąc, bo on nigdy nie miał takiej możliwości, żeby po prostu być normalnym dzieckiem i nabić sobie tego guza na czole, tak?
No nie.
A ona po prostu doświadczyła tego.
Jedno słowo nade mną krąży. Nadzieja. Po prostu ją mam, że będzie dobrze. Tak samo jak tą nadzieję mieliśmy w, na początku dwa tysiące osiemnastego roku.
Ja mam kontakt z wieloma rodzinami, których dzieci dostały leczenie terapią genową. U wszystkich tych dzieci widać, widać poprawę. Wszystkie dzieci się rozwijają, idą do przodu. Mają rehabilitację oczywiście, bo rehabilitacja jest bardzo ważna, szczególnie u dzieci zdiagnozowanych objawowo. Ale te dzieciaki mają się świetnie. Rodzicom dzieci nowo zdiagnozowanych, a to są zapewne dzieci wyłapane w, w badaniu przesiewowym, chcielibyśmy powiedzieć, żeby walczyli, żeby leczyli, żeby pamiętali, że, że są inni, którzy, którzy pomogą, wesprą, udzielą rady, podzielą się doświadczeniem, informacją, kontaktami, że ich dzieci czeka dobra przyszłość, że jest leczenie, jest rehabilitacja i że będzie dobrze.
Jest nadzieja.
Jest nadzieja.